Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś zapraszam Was na materiał dotyczący moich planów czytelniczych na 2020 rok.
All I need is me, myself, and I.
Witam wszystkich w nowym tygodniu. Styczeń powoli wraca do normy, wracamy do stałego rytmu pracy. Dobrze jest więc wyrobić sobie w tej rutynie choć chwilę na czytanie. W 2019, jak ostatnio Wam wspominałem, nie postawiłem sobie żadnego celu rodzajowego ani ilościowego powieści, więc na ten nowy rok postanowiłem coś zmienić, aby urozmaicić swoje czytelnicze życie. Ten challenge, tbr, jakkolwiek to nazwać, będzie składać się z tylu pozycji, przez ile miesięcy Ziemia jest w stanie okrążyć Słońce, czyli 12. Kategorie będą uniwersalne, więc jeśli tylko macie ochotę, możecie dołączyć do zabawy i w komentarzu pisać swoje typy do tego naszego małego wyzwania. Liczba tytułów pod każdą kategorią będzie zależna od siły waszych wyrzutów sumienia. Moje są w tym roku wyjątkowo ciężkie, aż przygniatają mnie do podłogi, więc każdy wyznacza je dla siebie. Jedyneczka. Tam, gdzie nas nie ma, komiksy zawsze mają intensywniejsze kolory. Przeczytać 5 zaległych historii rysunkowych. Ostatnio poszedłem po rozum do głowy i już nie kupuję nałogowo Marvela. Jedyną serią, którą regularnie ciągnę, jest Amazing Spider-Man. Tego jest zwyczajnie za dużo, ale ostatnio nawet przyjazny pająk sąsiedztwa zalega mi na półkach, a przecież w lutym premiera już kolejnego tomu. Dlatego, aby z czystym sumieniem móc cieszyć się dalszymi przygodami ulubionych bohaterów, czas zająć się posiadanymi już zeszytami. Dwójeczka! W 2020 roku odkryję Amerykę, czyli zapoznam się z rzadko czytanym przez siebie gatunkiem. Od dłuższego czasu mówię sobie i wam, a wezmę się za raportaż. No i taki klops. Parę tytułów mam już zapisanych w notatniku, tylko ciągle brakowało mi motywacji, aby po nie sięgnąć. Wspierajmy się więc wzajemnie, aby w 2020 wyjść ze strefy swojego czytelniczego komfortu i poznawać nowe treści. Trójeczka! Sir, can I read that book? Czyli przeczytam 3 książki w języku angielskim. Jak ostatnio na swym fanpage'u stwierdził Rafał Kosik, angielski stał się pierwszym uniwersalnym językiem naszej planety. Dlatego warto się kształcić, zbierając nowe doświadczenia, podtrzymując dotychczas zdobytą wiedzę i po prostu czytając w oryginale. Osobiście rzadko to robię, o wiele częściej chwytam za anglojęzyczne artykuły niż powieści, dlatego stawiam sobie poprzeczkę wyżej i zabieramy się również za prozę, nie tylko publicystykę. Czwóreczka! Jak to jest być panem i władcą własnego wszechświata? Kolejny cel? Spotkać nowego autora. Wielu z nas zapomina, że za każdą powieścią stoi osoba.
Czasami bardzo mądra osoba, która może zainspirować nas do samodzielnego poznawania ścieżki pisarstwa, czy po prostu zachęcić do swojej twórczości. Zawsze miło wspominam dotychczas poznanych pisarzy. Marzenie na ten rok? Trudy Canavan dorwana na Pyrkonie. Piąteczka! Walczymy dalej! Nadzieja umiera ostatnia! Czyli przeczytać kolejnych 5 pozycji z listy 100 książek. Wiem, nazwa kategorii jest troszeczkę wyolbrzymiona, gdyż na razie dobrze mi idzie skreślanie kolejnych tytułów, o których mówiłem Wam w tym filmie, ale wiecie, <laughs> szczypta patosu jeszcze nikogo nie zabiła. Chcę podkreślić, że lista nie powstała tylko dla wyświetleń, a ja prędzej niż później ją sfinalizuję. 6. Synu, stałeś się mężczyzną, czas na domknięcie dzieciństwa, czyli ukończenie serii rozpoczętej za młodu. W moim przypadku jest to Dziedzictwo Paoliniego. Jak wiecie, Brisingr jest już czytany i na poważnie myślę o tym, żeby od razu jak go skończę, wziąć się za czwarty tom. Z racji tego, że ostatnio w Gdańsku spadł śnieg, to podtrzymujemy ten klimat zimy przepyszną herbatą. Dzisiejszy napar jest z jabłka i cynamonu i pachnie niesamowicie. <laughs> Trochę bardziej owocowo niż przypuszczałem. O dziwo czuję bardziej wiśnie niż jabłko, ale jest całkiem w porządku. Jedziemy dalej. Siódemeczka. Tam gdzie stary rok wita nowy, czyli przeczytać powieści, o których myślałem na końcówce 2019. Jak mówiłem Wam w podsumowaniu, w planach mam 3 tytuły. Koniec śmierci, Vengeful i Smoka Odrodzonego. Jedno z nich powinienem rozpocząć jeszcze w styczniu, aby nie stracić zapału. Robi się to coraz trudniejsze, ale spokojnie, damy radę. Ósemeczka. Czas wykonać skok w nadprzestrzeń, czyli poznanie nowej historii z ulubionego uniwersum. Dawno nie czytałem niczego z Gwiezdnych Wojen i choć było to spowodowane fochem na Uroboros i Disney, to kurczę, tęsknię. Dlatego mam w planach sięgnąć po jedną z powieści zalegających mi na półce. Czy to nie jest jedna z najczęściej wypowiadanych dzisiaj myśli? Dziewiąteczka. W tym tygodniu na czerwonym dywanie pojawią się, czyli przeczytać premierową powieść debiutanta. Pamiętajmy, że pod pewnymi względami największy sens mają recenzje nowych książek. A jeśli to będzie historia mało znanego pisarza, to kto wie, może przyczyni się do wypromowania nowej gwiazdy czytelniczego półświatka. Dziesiątka! Znowu hat-trick! Jak on to robi? Czyli przeczytać 3 książki tego samego autora. I stawiam, że będzie nim Brandon Sanderson, patrząc po tym, że choćby w 2020 roku wychodzi czwarty tom Archiwum Burzowego Światła. No i wiecie, przecież mamy tu... A nie, sorry, tu nie stoją jego powieści, mamy tylko jeden zbiór opowiadań. Klops. W każdym razie mam jeszcze parę Brandonowych tytułów, których jeszcze nie czytałem.
Tak wiem, trudno jest w to uwierzyć. Będzie nadrabiane. 11. Czy ja już tego nie widziałem? Czyli przeczytać książkę, na której podstawie powstał serial lub film. I u mnie będzie to seria Philipa Pullmana Mroczne Materie. Nie obejrzałem jeszcze pierwszego sezonu na HBO i cały czas czekam na ukazanie się trzeciego tomu w księgarniach, więc rodzi to pewne wyzwanie na paru płaszczyznach. Jednak powiedzmy sobie szczerze, seriale to dla mnie pryszcz, ale z nabywaniem będzie mały problem, gdyż... 12. Prawdziwego szczęścia i miłości nie kupisz. Zadanie na 2020 rok. Więcej czytać, mniej wydawać. I choć ostatnio tata zwierzył mi się, iż marzy, że gdy przyjedzie do mnie na starość, to usiądzie w pokoju pełnym tomiszcz, to musimy być rozsądni. Książki przede wszystkim niosą wartość intelektualną i służą do czytania. Dopiero na kolejnej pozycji listy figurują jako element wystroju. I choć kusi i męczy, żeby wziąć i to, i to, a ta ma taki piękny grzbiet, a widziałeś tą okładkę, to trzeba powiedzieć sobie basta i mierzyć siły na zamiary. Każdy oczywiście robi z forsą co chce, ale nigdy nie warto przesadzać z maniakalnym wydawaniem pieniędzy. I to by było wszystko na dziś, moi drodzy. Tak jak mówiłem, proszę piszcie swoje typy w komentarzach, a my widzimy się następnym razem. Ahoj!